Cześć, siemanko, z tej strony Kakao. A to jest odcinek z Brawl Starsa. I patrzcie, kogo mam. I am so gay friend. Właśnie sobie zbierałem i mam. Zimno jest mi w łapki. Kurwa ma, mama. Zapomniałem ciapki. Co? The girlfriend, girlfriend. Złoty smok. Legendarny. Dobra. O ja. Sorry. Gramy sobie na nim. Wiecie, że Nani to jest dziewczyna. Dobra. Kolejny sekret od kakao. Czy wiedzieliście, że jak klikniecie w te, gdzie są te zadymiarze, gdzie, że klikniecie tu, jak klikniecie to, albo no postać, na którą aktualnie macie, to będziecie sobie mogli w, wybrać jak dowolną postać, jaką masz. Wyślij to koledze, żeby też o tym wiedział, a my gramy. Is a girlfriend. Widzowie, nie będzie jutro odcinków i pojutrze, bo kuzyn do mnie przyjeżdża niestety. Widzowie, w końcu włączyłem komentarze pod tamtym filmem. Nawet już jest jeden komentarz, więc I have a my girlfriend. Na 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 na. Się bardzo cieszę, możecie komentować. Tak miło mi było, bo taki miły komentarz to był. To nie był jakiś chamski komentarz. To był bardzo miły komentarz. Jezu. Aaa! Widzowie! Co to za małpa? Małpa! Leżysz tam. Uciekam. Miko! To za girlfriend? Głupi Poko. Ty, bo mój coś nie ogarnia. No po co on na tego Poko idzie? Jak wiesz, że nie ma szans, no i czemu on nie uciekał? Jezu, co ty robisz, Surge? No dobrze, że dał nie. Widzowie, ten Surge nie umie grać. No widzowie, trzeba zrobić odcinek. Nie wiem, czy dzisiaj nie będzie odcinka z, z Damiena. Widzowie, nie wiem, czy chcecie, żeby Damian teraz, jak będzie dzisiaj ten odcinek, może, to kupi sobie Mercedesa. Bo mam nowe auto. Znaczy, mam Lamborghini, mam Lamborghini i Mam Lamborghini, bo wygrałem w takim wyścigu. I... Znaczy mam Lamborghini. O. Lamborghini i Mercedesa i takie fajne. Więc ten będzie... O, dobra. Ten będzie dziesięciominutowy, żeby Damian był czternaście. To jest chyba dobry deal. O, dobra. Kurde. Dobra, gram z moim kolegą, który się nazywa Milan. Nie, no nie, nie powiem. Bierzemy sobie Max. Heja. Pokaż. No jakiś tak... Mm, ten. A ja też chcę. Dobra, też. Dobrze, żeby wybrał. Znaczy oby nie Spajka mi nie wybrał. Może mi przegląda. Dobra, widzę, widzimy się jak już mi. O, no może. Dobra, gramy. O jacie! Dwóch meglupił. A, Jezu, sorry. Jak mnie nie słabo słyszeliście. Jest. Kurde. No jak on to robi? Bez sensu. Czekaj, muszę zmienić. Dam, którego zadymiarza. Niech on już bierze. Niech on mi bierze. Zadymiarza.
Dobra, zaczynamy. Może teraz lepiej pójdzie. Girlfriend. Może teraz lepiej pójdzie. So girlfriend. W końcu! Nie ma tego nowego, w sumie ja go też mam. So girlfriend. Ej, tymczasem ten chłop. Widzowie, wi- widziałem, że tam dwa chyba hejty były z tym, bo w twój stary, gdyby nie kontuzja w dziewięćdziesiątym, nie? Tam było bardzo dużo hejt. No bo to nie miało, to nie miało być tak, że mam obrazić kogoś jakiegoś starego. Tylko po prostu, że to jest w celach humorystycznych. Więc nie bierzcie tego tak dosłownie. Girlfriend? Ja mogę wam pokazać moją kolekcję. Wiem, głupie takie kolek- kolekcjonować puszki. Ja kolekcjonuję. Frugo ko- kolekcjonuję. Teraz będę, t- e, jak to ma, coli. Tylko bym musiał kole zero. Kole zero by mi się przydało. Bo nie mam tylko, ja mam dwie kole. Co to było? Girlfriend? Oj! Mam go! Ty tego nie śpiewasz. Piosenka z waszych hejtów. Nie wyzywajcie mnie, hejterzy. Nawet kiedy mam. Nawet, nawet kiedy mamy wieczerzy. Upsik! Ja tu nie ma. Panie stoi, you runner. Panie sto... Kurde. Ja stój, girlfriend. Ugh. Najwięcej eliminacji. Dobra, ble, ble nie działa. O, mam dwa mitycz. Bruce. Co to było? To no nie wiem. Serio widzę, nie wiem, co to było.
Czekaj, co? Nie wiem, czemu powiedziałem, co to było. X D. Serio, powiedziałem jakiś... Nie wiem, X D, co to było? Nawet nie pamiętam. Co to było? Puszka, nie trząś się. Dziękuję. Bro! Widzowie, puszka mi się trzęsie. Pancia! On chce mnie miziać. Jak ja śpię. Nie ma! Nie ma! Oj. Oj! Chyba coś nie pykło. Kurde, on już ma tyle H P-ów. On ma jeszcze... On ma akrobację plus. Największy sy... O, największy symulant. Rivaldo. O jacie. Największy symulant. Ronaldo. Pewnie. Jaki Penaldo? To to za Ciparia. Di Maria. Hmm. Jezu no. No czemu mi to nie dało? Dobra, to mamy wygrać. Dobra, widzę, więc to by było na tyle. Jeszcze jedną rundkę. Dobra, da, damy mu, żeby wybrał mi zadymiarza. Ostatnia runda. No, dawaj. Nie wiem, kończymy, widzowie. Więc to by było na tyle. No i papa. Pa.